Dzień dobry kochani, po słodkościach Paulita w kuchni wita. Dzisiaj dla odmiany coś niesłodkiego. Jak tam minął tydzień? Tydzień na słodko. Słuchajcie, taka ciekawostka. W 2075 roku, za naście lat, nie wiem, czy to dożyję, czy nie, oby, życzę Wam wszystkim, ale wtedy zejdzie się walentynki, zejdą się z tłustym czwartkiem i to będzie ten jeden dzień, gdzie będziemy mieć dwa święta w jednym. Także słuchajcie, to jest taki news i wtedy walentynki wszyscy będą jedli pączki albo chrusty, albo oponki. No, ale już jesteśmy póki co do tej kumulacji dużo, dużo czasu. Więc dzisiaj chciałabym Wam zaproponować coś, co jest niesłodkie. Przyda się jeszcze na chłodne dni, bo jeszcze chłodne dni są i pojawiają się, a zwłaszcza wieczory. Jeszcze korzystacie z porcji śniegu, jeździcie, więc to jest przepis doskonały na to, żeby się rozgrzać i to jest zupa cebulowa. No powiecie, zupa cebulowa, ale słuchajcie, naprawdę robi się ją w miarę łatwo, bo może nie szybko, ale łatwo i jest naprawdę dobra. Ja wiem, że nie wszystkim podejdzie ten zapach, ale warto spróbować. No i mamy przepisów na zupę cebulową kilka. Ja wybrałam tą najbardziej prostą, ten najstarszy przepis, który jest oczywiście w Cookidoo. No i tak, do naczynia miksującego wrzucamy 80 g sera gruyere. Słuchajcie, taki ser można, wiem, że pojawia się w Lidlu, można go kupić. Gdzie jeszcze, tego nie wiem, bo teraz już mam dwa sklepy pod domem. No i co? Wrzucamy tam, nie powiem, 80 gramów. No i miksujemy 6 sekund, obroty 7, więc nie będę Wam zakłócać ciszy i spokoju, bo to będzie mega głośno. Ser przysypujemy do innego naczynia. No i działamy teraz z naszą zupą. O. Właśnie dlatego potrzebne mi były te miseczki, bo zupa cebulowa robi się po części w piekarniku. Dlatego, że tak, ona się zrobi jako gotowa w Thermomixie jak najbardziej, ale później zapieczemy ją w piekarniku. I słuchajcie, jest to taka potrawa, którą możecie przygotować wcześniej, a później wrzucić do piekarnika i podać na przykład jak przyjdą goście. Dobra, przełożyliśmy, teraz dajemy cebulę. Mega, 500 gramów cebuli. Powiem Wam, że w domu po prostu zapach rozchodzi się niesamowicie. 500 gramów cebuli przekrojonej na pół. To będzie niesamowity zapach po prostu. Podsmażana cebula jest. Do tego 30 gramów oliwy z oliwek i jeszcze masło, słuchajcie. Także tu jest kumulacja smaków. Dobra, jest. Oliwa z oliwek jest. 20 gramów masła.
No i tak naprawdę zostawiamy ile? 10, jeszcze troszkę. No, patrzcie, ubrudziłam wszystko, co było możliwe. 24 zostawiamy. No i teraz tak, a jeszcze przyprawy przecież, no słuchajcie. Pół łyżeczki soli i do tego pieprz, 2 szczypty pieprzu. O. No i teraz jeszcze tak, zmiksować cebulę. I właśnie często się pytacie, dlaczego cebula wychodzi gorzka. Przy miksowaniu cebuli, słuchajcie, użyjcie jakiegoś tłuszczu, właśnie oleju troszkę wlać. Tutaj miksujemy 10 sekund na obroty 4. Uwaga, bo będzie głośno. Chociaż nie jest źle. No i dobra, i teraz zgarniamy to kopystką. I teraz, o, ale fajnie, cebulka zmiksowana, pokażę Wam. Nie, może lepiej nie będę wąchać, ale zobaczcie, takie duże kawałki. I to mają być takie kawałki. Wstawiamy to do naczynia. Na to dajemy tą naszą pokrywę i na to dajemy koszyczek. 10 minut, 120 stopni, obroty 1. W razie czego przedłużymy o 5 minut, ale zobaczymy, co to będzie się działo. Także widzimy się za jakieś 10 minut. No i kochani, pierwszy jeden z etapów zrobiony. I teraz musimy zeskrobać kopystką cebulę z dna naczynia. No tu nie ma jeszcze co skrobać. Jeszcze się nie przypiekła tak, żeby ją trzeba było skrobać. Więc wystarczy ją przemieszać i znowu wstawiamy nasze obroty. I tylko zamiast miarki koszyczek. I lecimy znowu 10 minut, 120 stopni. Tym bardziej delikatnie takie obroty, jak ja to nazywam, kopystkowe. No i już jesteśmy za połową kroków. Kochani, lecimy dalej z tą naszą zupą. Znowu zeskrobać kopystką cebulę. No, teraz jest coraz lepiej. Teraz się, że tak powiem, zaraz Wam spróbuję pokazać. Zaraz Wam, nie wiem, czy się uda. Ale to tak ma być. Zobaczcie, widzicie? Jest trochę przypieczona. Więc teraz to... No i piesek znowu zaczyna, ale to nic. Już 2 łyżeczki mąki pszennej na to dajemy. 2 łyżeczki, raz i dwa. Próbuję zakłócić tego swojego psa, ale niestety się nie da. Ale słuchajcie, wlewamy 900 ml, czyli gramów wody. I puszczamy dalej nasze obroty, więc ja tutaj sobie, że tak powiem, ogarnę tego łobuziaka, tą właściwie kobitkę, która ma zawsze dużo do powiedzenia, nie w tym momencie, kiedy potrzeba. Tutaj dajemy jeszcze kostkę rosołową. Ja sobie zaraz dodam jedną łyżeczkę bulionu, koncentratu albo kostkę rosołową i znowu stawiamy Koszyczek, tym razem 10 sekund, obroty 3. Zaraz do Was wracam. No i tutaj mi się to zmiksowało, ale nie zdążyłam dodać tego bulionu, czyli koncentrat bulionu zrobiony w Thermomixie albo kostkę rosołową, ale dodaję teraz, żebyście widzieli, wiedzieli. No i teraz tak, 20 minut, 100 stopni, obroty 1 i to są obroty wsteczne. Słuchajcie, już tak naprawdę ja wiem, że ta zupa się długo robi. Tu 10, tu 10, tu 20, potem pieczemy w piekarniku. Ale słuchajcie, ja to sobie wstawiam i idę robić co innego, tak? Także no nie jest tak źle. No i kochani, przebrnęliśmy przez te najgorsze kroki. Teraz jest tu doprawić do smaku, rozgrzać piekarnik do temperatury 210 stopni na funkcję grilla. Ja zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy macie funkcję grilla. Ja osobiście też nie mam, więc nastawiam piekarnik na maksymalną temperaturę i tutaj odpaliłam sobie termoobieg, żeby to szybciej poszło. A my teraz przelewamy zupę do naszych takich miseczek, kokilek, jak to tam się zwał, tak zwał. Ważne, żeby to było żaroodporne, żeby nie pękło Wam w piekarniku, tak? No i co? Dobra, najpierw sobie przelejemy. Pokażę Wam po jednej sztuce. Zupa jak zupa, po prostu jest woda. No nie ma tu nic. Trochę cebuli. I teraz tak, na to kładziemy po dwie kromeczki, na przykład bagietki. Chrupkiego pieczywa. Może to być takie pieczywo czerstwe, słuchajcie, zaczyna czerstwieć, nie wiecie co z tym zrobić. Kładziemy na zupę, posypujemy naszym serem, a już sosem i lecimy do piekarnika do momentu, kiedy zobaczycie, że ten ser, te bagietki, te kromeczki chleba, te kawałki bułki i ten ser się spiekły, zrumieniły. No i tak naprawdę już będziemy testować. Słuchajcie, zupa zrobiona, przepyszna, gorąca. Nie wiem, czy coś zobaczycie, bo się boję nią przechylić, bo jest naprawdę mega, mega gorąca. Jeszcze bulgotała przed chwilą. No i co? To oczywiście zaraz się poparzę, no bo muszę spróbować tą zupkę. Te grzanki to najlepsza sprawa. Mega gorąca, więc na pewno jest rozgrzewająca. Do tego ten chlebek, te grzanki, te bagietki, co tam dacie, to dacie. One się za chwilę namoczą i będą super sprawą. Także polecam zupę cebulową do rozgrzania, do zabicia tego słodkiego smaku. Także trzymajcie się, buziaki, pa pa!